Lucy. Odkochałem się w Scarlett Johansson. Krzywe niczym sztachety w płocie zęby. Bohaterka zażywa substancję, która podnosi jej level mózgu i dzieją się rzeczy niestworzone, o których nie śniło się nawet zoologom. No i film stoi w takim wielkim, gigantycznym rozkroku, że aż prują się majtki. Z jednej strony próbuje być mądry, mamy tą pop naukową teorię, ale z drugiej strony napakowane akcje jak z taniego filmu karate, również sposób, w jaki potraktowano tą naukową bazę, na przykład wizyta na sali operacyjnej, dialog Lucy z profesorem, to uwłacza inteligencji widza. Na pewno dobre w tym filmie są muzyka i montaż, który jednak jest podyktowany tym fałszywym założeniem naukowym. Największy problem dla mnie stanowi określenie możliwej grupy docelowej. Na wszelki wypadek powiem, że warto obejrzeć ten film. Przy całej swojej tandetnej otoczce przynajmniej nie można mu zarzucić, że jest przewidywalny. On was zaskoczy.